Kamil Gapiński, dobry wieczór, witam Państwa bardzo gorąco. Ciężko mi powiedzieć w jednym słowie, kim jest mój dzisiejszy gość, bo jest to i sportowiec, i dziennikarz, i wielki kibic Legii Warszawa. I właśnie od drużyny stołecznej rozpoczniemy nasz program. Łukasz Juras Jurkowski, dobry wieczór, witaj.
Uszanowanie.
Poza najbliższą rodziną, poza Twoją córeczką, poza Twoją kobietą, Legia Warszawa to jest to, co jest dla Ciebie najbliższe na świecie w tej chwili?
Ja myślę, że tak. Myślę, że w rytm piosenki Moja jedyna miłość. Legia Warszawa i cały ten kibicowski styl życia, myślę, determinuje moje poczyniania od wielu, wielu lat i to jest tak integralna część mojego życia, że nie wyobrażam sobie nie wiedzieć, kiedy gramy, nie wiedzieć, z kim gramy i ustawiać pod to tak naprawdę całego życia, no, czasami również zawodowego.
A to jest tak trochę, że na przykład człowiek jak wyjeżdża na wczasy, nie wiem, wiosną, to właśnie patrzy w kalendarz, żeby zobaczyć, żeby jakiegoś ważnego meczu Legii nie ominąć i tak dalej, czy aż nie do tego stopnia?
<laughs> Nie, no oczywiście, że no, w poprzednim roku w majówkę wypadał finał Pucharu Polski, gdzie graliśmy na Stadionie Narodowym z Lechem Poznań, więc jeżeli tylko pojawiła się propozycja, jedziemy na majówkę, no to wiadomo, że ja mówię od razu stop, stop. Gramy finał Pucharu Polski z Lechem Poznań, ja muszę być na stadionie, a nie na majówce, więc no to są takie decyzje, które myślę, że świadomie każdy kibic podejmuje.
Kibicowanie to nie tylko sposób na rozładowanie negatywnych emocji, ale też styl życia. Atmosfera stadionu najlepiej odczuwana jest w sektorach, gdzie bije serce dopingu, albo się wkręcisz na 100%, albo nie, nie ma półśrodków. To są twoje słowa, czyli ty nie akceptujesz przez to takich niedzielnych kibiców, którzy raz na jakiś czas przyjdą na mecz, żeby zabrać tam kolegę, pokazać, że o tutaj Legia gra z Lechem Poznań. Nie podoba ci się to?
Absolutnie nie. Ja uważam, że każdy na stadionie ma swoje miejsce i każdy kibicuje bądź przychodzi zjeść popcorn, obejrzeć widowisko sportowe, chociaż ustalmy, że oglądać Ekstraklasę to i zestawiając to ze słowem widowisko sportowe czasami bardzo mocno się rozmija. Dla mnie każdy kibic jest równy i ten, który przychodzi 20 lat i wisi na płocie z racą, cały czas mocno zaangażowany w doping, i ten, który przychodzi na mecz po raz pierwszy. Dla mnie każdy kibic każdej trybuny jest absolutnie równy i to już indywidualnie od każdego zależy, czy chce się angażować w doping, czy faktycznie chce przyjść, zabrać kolegę i popatrzeć na troszeczkę piłki.
A z czego to wynika, że Legia jako drużyna z taką historią, z taką tradycją i z tyloma kibicami ma problemy z tym, żeby zapełnić swój stadion na każdym meczu? No bo patrzymy na Borussię Dortmund, tam po 80 tysięcy widzów na każdym spotkaniu, wielka kultura kibicowania od lat, ale Legia no też jak na Polskę jest wielką firmą, a jednak są z tym kłopoty.
Ja myślę, że to też specyfika trochę Warszawy, no bo ustalmy, że ilość konkurencyjnych eventów rozrywkowych, jeżeli będziemy traktować piłkę nożną, a wiem, że wiele osób tak traktuje w formie rozrywki, czasami myślę, że wielu facetom ciężko przekonać swoje drugie połówki, aby zamiast na koncert czy do klubu iść na mecz piłki nożnej i
To może tak jak ty, powinni wychodzić bez pytania. <laughs>
<laughs> do tego właśnie nawołuję. Zresztą wystartowaliśmy już z tą nową rundą teraz po tej przerwie zimowej i mecz z Jagiellonią zbiegł się z walentynkami. Ja jestem naprawdę pełen podziwu dla wszystkich, którzy przyszli, bo wypełniliśmy jednak stadion po raz czwarty w zasadzie w tym sezonie. Dopiero niestety. I to się udało. No, ja też gdzieś tam nagrywałem różne filmy związane z tym.
No właśnie, ja jestem pełen podziwu dla Jurasa, proszę Państwa, bo on nagrał taki filmik, w którym stwierdził, że walentynki to jest jedyne miejsce, gdzie można spędzić, znaczy inaczej, walentynki to jest święto, które można spędzić tylko i wyłącznie na stadionie Legii Warszawa i na końcu tego klipu rzuca bukiet róż i po prostu wchodzi na stadion. Ja nie wiem, jak twoja żona na to zareagowała.
<laughs> Nie, to kwestia przyzwyczajenia.
Czyli obiad był walentynkowy przed meczem albo kolacja po meczu.
Nie, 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 bo ja akurat wróciłem z trasy, więc też nie miałem za bardzo dużo, za wiele czasu.
Seksem się wybroniłeś? Nie wiem, no czymkolwiek.
Za wiele <laughs> czasu. Nie, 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 nie. No, ja weekendowo pracuję i dla mnie piątek, sobota, niedziela zazwyczaj to są dni, które mam najwięcej pracy, w związku z tym, że najwięcej gal sportów walki dzieje się właśnie w piątek i w sobotę, więc to jest kwestia przyzwyczajenia.
No.
Wracam z trasy, przebieram się i jadę tak naprawdę też trochę do pracy, no bo ustalmy, że bycie speakerem na stadionie stało się teraz moją pracą, która jest no, bardziej chyba jednak pasją, hobby niż rzeczywiście muszę iść podbijać kartę w fabryce.
A długo się zastanawiałeś, czy podjąć się tego zadania? Czy też to było takie coś, że kiedy usłyszałeś o takiej możliwości, to było od razu wow, chcę, super, będę speakerem, bo jednak przed tobą przez wiele lat tam na meczach rządził z mikrofonem Wojtek Hadaj. No i był taki moment, że był przez kibiców Legii bardzo lubiany, był taki moment, że był mniej lubiany, ale jednak jednoznacznie ta Legia się z Hadajem kojarzyła.
Na pewno, czy długo się zastanawiałem, to myślę, jakieś 3 sekundy pewno gdzieś musiały neurony się połączyć, aby podjąć decyzję i powiedzieć słowo tak. Fakt jest taki, że troszeczkę miałem obaw, bo zastąpić Wojtka Hadaja po tylu latach. Ja jestem wychowany w erze Wojtka Hadaja i jestem wielkim fanem jego prowadzenia meczów. I troszeczkę musiałem poszukać w głowie pomysłu na siebie, aby nie powielać schematów, do których przyzwyczaił Wojtek. I myślę, że to jakoś tam się udało. No, mnie ta praca z mikrofonem, mówiąc kolokwialnie, jara i myślę, że wychodzi to w miarę poprawnie.
Tak, bo ty przeniosłeś tę dynamikę z gal UFC czy KSW, które komentujesz w telewizji i też jak jakby komentujesz, to jest w tym taki power. I poza tym wydaje mi się, że masz taki plus, że kibice Legii po prostu cię lubią, akceptują, traktują jako swojego i też łatwiej ci było wejść w tą rolę w związku z tym.
Zgadza się, zgadza się. No ja nie jestem człowiekiem absolutnie anonimowym dla większości kibiców, z racji choćby tych lat spędzonych w klatce czy w ringu. Cały czas mocno identyfikowałem się z Legią. Na trybunach jestem od ponad 20 lat, więc siłą rzeczy stresu żadnego z debiutem, aby stanąć na środku murawy i krzyknąć te C, które otwiera każde nasze spotkanie, kiedy ja razem z Darkiem speakeruję.
Nie było jakiegoś tam wielkiego stresu i to tak absolutnie jak do siebie, no.
A były jakieś sugestie od Żylety, co powinieneś robić, jak prowadzić ten doping, czy nie?
<laughs> Prawda jest taka, że przed pierwszym meczem z Wisłą Kraków, kiedy debiutowałem jako speaker, pojechałem do Piotrka, naszego prowadzącego doping na Żylecie i po prostu tak, żebyśmy się zgrali.
Takie, wiesz, karteczki?
Nie było sugestii żadnych, tylko żebyśmy sobie nie wchodzili w robotę.
Żeby były synchrony, jakby powiedział Michał Piróg, tak?
Otóż to i myślę, że też tam się fajnie udaje. Zawsze przed każdym meczem idę na gniazdo, czy coś tam Piotrek ma do przekazania, ewentualnie żebyśmy jakiś komunikat wyrzucili, ewentualnie kiedy sobie nie wchodzić w robotę.
Mhm. Czy kibicowanie Legii jest trochę frustrujące, bo od 20 lat czekacie na Ligę Mistrzów, a od lat 90. sięgnęliście po Mistrzostwo Polski 6 razy, czyli jak na klub o takich ambicjach, no niezbyt wiele.
Ja myślę, że ostatnie lata przede wszystkim trochę też zmanierowały kibiców warszawskiej Legii i każde niepowodzenie, każda strata punktów jest już teraz wielką tragedią dla wielu, wielu kibiców, a tak jak mówisz, no te cyfry nie kłamią i pamiętajmy jednak o czasach, gdy choćby na stadionie były protesty, gdzie przez dobre 2 lata, no ja też gdzieś tam omijałem stadion przy ulicy Łazienkowskiej 3, identyfikując się jednak z większą grupą kibiców, którzy mieli dość zarządu i tych wszystkich scen. No, myślę, że nie wracajmy do tego i nagle przychodzi Bogusław Leśnodorski z panem Dariuszem Mioduszkim i zdobywamy mistrza za mistrzem. No, jeden sezon nie wyszedł i wielka klapa i wielki lament. Ja bym daleko był od tego naprawdę, aby jakoś dramatyzować. Jest trochę frustrujące, wiadomo, Legia zawsze będzie grała Mistrzostwa Polski, to jest klub, który jest zawsze na świeczniku i czy cała Polska chce, czy nie, jakkolwiek to zabrzmi oczywiście, to i tak wszyscy patrzą, w które miejsce w tabeli ma Legia, wszyscy oglądają powtórki, jak Legia gra, czy oczywiście życząc aby przegrała, więc może być to trochę frustrujące, ale ja mówię, ja się przyzwyczaiłem, patrzę troszeczkę z większego dystansu na to wszystko i
A po którymś meczu Legii miałeś ochotę wejść do piłkarzy do szatni i powiedzieć: panowie, no co wy kurwa zagraliście, albo nie wiem, albo może tak zrobiłeś, no bo jednak ty cieszysz się poważaniem pośród piłkarzy, z tego też co wiem.
no ja takich meczów, ja myślę, że przynajmniej ze 100 bym znalazł, po których chciałem tam pójść i tak, ale nie, no oczywiście, no oni robią swoją robotę, starają się robić to jak najlepiej, raz wychodzi lepiej, raz gorzej.
Wtargnąć do szatni.
Moją robotą teraz jest spikierowanie, więc niech każdy zajmie się swoją robotą i tyle. No ale czasami taki motywacyjny kop przydałby się niektórym piłkarzom.
Mhm. A skąd ty bierzesz tyle energii w sobie w trakcie speakerowania i w trakcie komentowania meczów? Bo ja czasami mam wrażenie, jakbyś się czegoś nawąchał, bo ty masz taki diapazon, <laughs> że aż wiesz, rozrywasz ten mikrofon.
Dzisiaj jestem troszeczkę spokojniejszy.
No dzisiaj taki spokojniejszy.
<laughs>
Ale kazałem krzesło trochę dalej od siebie, bo się bałem, że mnie trafisz zaraz.
<laughs> Poza zasięgiem. Znaczy, no, pamiętaj, że jestem ten.
Kopiesz, tak.
Tak, ja jestem z taekwondo, więc głównie kopnięcia, więc <laughs> ten dystans nie jest wcale taki bezpieczny.
Taekwondo. To będzie chwila, proszę Państwa, i zaliczę knockout.
Mnie jara. Napędza mnie samo MMA, sama piłka nożna i jeżeli zakładam słuchawki komentatorskie, to dobra walka, tak, nagle to się nakręca samo.
Wchodzisz w swój świat.
Ja mogę być naprawdę potwornie zmęczony, bo przejechałem setki kilometrów na transmisję dzień wcześniej, może nie do końca sportowo na przykład się prowadziłem i doczłapałem do...
Wali gorzałą, Andrzej Janisz siedzi, tak.
<laughs>
Albo sam pił też, to może wtedy.
Zakładam słuchawki i nagle gdzieś się przełącza. To jest tak samo jak z treningiem, kiedy mogę być naprawdę potwornie zmęczony już fizycznie, bo na przykład wcześniej zrobiłem mocny trening i nie chce mi się jechać na matę, a kiedy tylko gołą stopą dotknę tej maty, to nagle przybywa tak, to jest taki strzał, wiesz, Power Rangers i ogień do przodu.
Jest energia.
I tak samo jest z komentowaniem. No, póki mnie to wszystko bawi, jara, nakręca, to ten komentarz będzie taki. Absolutnie zero gry i zero, zero tak naprawdę oprócz takich suchych faktów, przygotowań, czegokolwiek, jakichś bajerek. Myślę, że z Andrzejem Janiszem dograliśmy się już do tego stopnia, że to wszystko fajnie samo wychodzi.
A jakie były początki? Bo Andrzej słynie z tego, że czasami strofuje młodych dziennikarzy i że potrafi dać przez łeb.
<laughs>
Czy były takie momenty, że ty się za bardzo wyrywałeś, wchodziłeś mu w zdanie i takie to słynne spojrzenie pana Andrzeja Janisza padało, czy też nie?
Było na pewno parę razy na początku, ale my dosyć szybko złapaliśmy schemat, kiedy mówi Andrzej, ja muszę poczekać, aż skończę zdanie i wzajemnie.
Bo taekwondo, taekwondo, ale z Andrzejem Janiszem mogłoby ci nie pomóc chyba.
<laughs> No tak, ale Andrzej Janisz jest moim mentorem dziennikarstwa i komentowania i myślę, że wiele mu zawdzięczam i też miejsce, w którym teraz jestem, zawdzięczam Andrzejowi, jeżeli chodzi oczywiście o komentowanie. Do tej pory bardzo często podczas transmisji ma przygotowaną kartkę i od razu wypisuje mi wszystkie błędy językowe, które robię, żebym tych błędów nie powielał i czasami faktycznie na pewno, ja wiem, że chciałbym mi dać przez łeb, ale mimo wszystko się hamuję.
Hamuję. Powiedz, skoro już zahaczyliśmy przez chwilkę chociaż o temat MMA, jak ty w ogóle zgodziłeś się na to, żeby Janek Błachowicz spotykał się z twoją siostrą? Przecież on się nie interesuje piłką, nie jest kibicem Legii ponoć.
Na meczu już był, no oczywiście w charakterze gościa, ale no fakt, no ja to nie miałem nic do gadania, bo ja się dowiedziałem o tym związku jako ostatni tak naprawdę z całej, tak, ja...
Za twoimi plecami, tak? Ale nie przyłapałeś ich na gorącym uczynku.
<laughs> Nie, wyszło w ogóle jakoś przy okazji po jakimś treningu, staliśmy...
Słuchaj, stary, spotykam się z twoją siostrą.
<laughs> Nie, wyszło tak, że bodajże wtedy Wojtek Orłowski po jakimś treningu właśnie do Janka trochę się wygadał, staliśmy w takim szerszym gronie i coś tam powiedział właśnie, że Dorota i Janek gdzieś tam, czy przyjedziecie do nas i od razu szybciutkie kojarzenie faktów, halo, halo. <laughs> Ja może wiedziałem, że coś jest na rzeczy, ale nie do końca byłem świadomy, że to już. No i tak jakoś to trwa, nie wiem ile już, pewno z 10 lat będzie.
Skoro już jesteśmy przy tym życiu prywatnym, ja słyszałem, że ty uwielbiasz robić zakupy w dużych centrach handlowych ze słuchawkami na uszach i zdarza ci się, uwaga, proszę państwa, śpiewać na głos oraz tańczyć. Czy to jest prawda?
Tak jest, tak jest. Ja nie...
Jak reagują ludzie, widząc tańczącego Jurasa w Galerii Mokotów? <laughs> Na przykład do Shakiry, bo ponoć uwielbiasz Shakirę też, tak słyszałem.
<laughs> Shakirę? Ja, bo parę kawałków ma dobrych, ale nie, ja myślę, że spektrum muzyczne moje to jest tak szerokie, że od braci Figo Fagot po jakiś Myślę, mocne gitarowe brzmienie, ale fakt jest taki, że tak, czasami się przyłapuję sam na tym, że jakiś piruecik wejdzie, idąc wózkiem, czy coś głośniej zaśpiewam, a muzyka towarzyszy mi tak naprawdę 24H, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku. Ja muszę mieć słuchawki, jak idę na zakupy, nie wyobrażam sobie, aby słuchać tego jazgotu, szumu, tych wszystkich ludzi, którzy tam biegają w takim pośpiechu. Dla mnie jest to pewna forma relaksu i tyle.
Tatuaże też ci towarzyszą <laughs> cały czas. I teraz mówisz tak, lewa strona poświęcona jest ideologii wschodu i etyce bycia takim samurajem, a prawa to powstanie warszawskie, czyli jakby wiążesz bardzo mocno też się z historią.
Tak. Podczas kariery sportowej nie do końca miałem czas, aby realizować te wszystkie wzory, które wrzuciłem już po zakończeniu oficjalnej kariery sportowej. Ale to są rzeczy, które ja miałem w głowie, to są rzeczy, które determinują również moje życie. Jest herb Legii, żeby też nie było, bo to też jedna z rzeczy, które determinuje moje poczyniania. Ale fakt jest taki, to sporty walki dały mi wszystko. Myślę, że nie byłbym absolutnie w tym miejscu, nie siedział teraz naprzeciwko ciebie, gdyby nie pewien krok zrobiony w kierunku sali taekwondo, później MMA. Powstanie warszawskie. Ja wciąż bardzo mocno i bardzo żywiołowo reaguję na każdy jakiś akcent Powstania Warszawskiego, czy to jest muzyka, czy to jest film, czy to jest dokument, zawsze mam ciarki, bo wiem, że też my, mieszkając w Warszawie, teraz bardzo często zapominamy po już 10 latach, tak, tego, co wtedy zrobili w 44, no, tacy sami ludzie jak my teraz, no, młodsi czasami, tak, mieli dość i to, że my siedzimy sobie, ja pisałem zresztą wiele blogów na ten temat, że my siedzimy sobie na ławce w centrum handlowym, czy możemy po tym centrum handlowym i zatańczyć sobie, mając słuchawki na uszach i cieszyć się życiem, to zawdzięczam właśnie im i chciałbym, aby gdzieś moje tatuaże dużo, powiedzmy, w wielu miejscach publicznych przypominały ludziom o tym, że o tych bohaterach 44.
Ja natomiast, proszę Państwa, mam nadzieję, że przypomnieliśmy postać Łukasza Jurkowskiego, ale chyba też nie musieliśmy tego specjalnie robić, bo on jest ciągle na językach, ciągle przed mikrofonem, czy to na stadionie Legii, czy to gdzieś komentując kolejne fantastyczne gale MMA. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję za zaproszenie.
Kamil Gapiński, dziękuję serdecznie, dobranoc.